Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku w mojej głowie. E, tak jak widzicie, dalej tutaj walczę o tysiąc osiemset. Dwie partie muszę wygrać i tysiąc osiemset będzie. E, no to zobaczmy, tutaj e, Nimzo poszło. E, co ja na to odpowiem? Ja chyba skoczek C trzy tutaj. Mm, standardowo. Teraz oczywiście przeciwnik ma możliwość przejść do gambitu hetmańskiego, z tej możliwości nie skorzystał. Ja tutaj grywam taki wariancik E trzy, całkiem złośliwy dla przeciwnika bywa. No i zobaczymy, co przeciwnik na to odpowie. O, od razu zbił. To to jest bardzo dziwne. Zazwyczaj czarny czeka, aż pójdzie jakieś A trzy i wtedy dopiero wybija. Czyli tutaj można śmiało stwierdzić, że tempo jestem do przodu i będę musiał to tempo wykorzystać. Bo tutaj wiadomo, przeciwnik będzie chciał zagrać jakieś B sześć, goniec A sześć, koń C sześć, koń A pięć na tego pionka. Także zanim on to zrobi, to ja muszę tutaj E cztery pchnąć i zaatakować go na skrzydle królewskim. Także jego cały zamysł <laughs> to będzie atak na mojego słabego piona C cztery, który nie może zostać obroniony innym pionem, może być broniony tylko figurami, więc no, logiczne ze strony przeciwnika, żeby tego piona atakować. Także ja E cztery zgodnie z planem. Wiadomo, chciałbym tutaj gońca zaktywizować, gdyż ten goniec na C jeden to jest bieda ostateczna, a goniec na G pięć to będzie problem dla przeciwnika. Często też tutaj w ogóle w cztery wjeżdżam, nie? No naj, najagresywniej jak się da po prostu. <laughs> Trzeba tutaj przeciwnika zaatakować, inaczej się do tej pozycji podejść po prostu nie da. Dobrze, no oczywiście ja nie mogę ruszyć do ataku, kiedy nie będę miał figur wprowadzonych, także tutaj kontynuuję po prostu rozwój. Już E pięć mam po cichu na uwadze. Jeżeli przeciwnik koń B D siedem, chyba tutaj to E pięć się skuszę. No dobra, no to trzeba by przeliczyć. No dobra, więc tak, E pięć, D E, D E, koń D siedem, goniec H siedem, król H siedem, koń G pięć, król G sześć. Rekompensata jest, to na pewno. Pytanie, czy jest forsowny mat. No chyba aż tak dobrze to nie będzie, bo zagram hetman G cztery, to jest bicie na E pięć, nie mam szacha z odsłony, hetman G trzy.
No nie jest przyjemna ta pozycja dla przeciwnika, ale chyba przegrać on tego nie przegra. Hmm. Chyba że jeszcze po koń G pięć, król G sześć mógłbym hetman D trzy zagrać. Wtedy przeciwnik musi F pięć. To już jest plusik, bo mogę koń E sześć wtedy. Więc minimum będę miał dwie lekkie zawieże, znaczy w sensie przeciwnik będzie miał dwie lekkie zawieże. No ale gołego króla, to to jest jakiś plus. Mm. A jeszcze jest tutaj ten wariant z E bije F sześć szach. Przeciwnik musi król bije F sześć. No nie jest to proste, bo koń H siedem to król F siedem i on się z powrotem chowa. Czy mam jakiś atak? No, czy jestem w stanie w ogóle jakieś groźby tu zrobić? Takie całkowicie bezczelny hetman D sześć, hetman E siedem, hetman F cztery, król G sześć się chowa. No powiem tak, rekompensata jest, mata nie widzę, no. Ale minimum mam remis, bo minimum mogę powtarzać posunięcia, nie? Tak jak to powiedziałem. No dobra, no to cóż, w takim razie przetestujemy przeciwnika. No myślę, że to hetman D sześć ma naprawdę realny potencjał, no a biorąc pod uwagę, że właśnie zawsze mogę, zawsze mogę powtórzyć, no to, to myślę, że mogę się na to zdecydować. I oczywiście goniec H siedem obowiązkowo. Wiadomo, że on będzie, to tak nawiasem jest bardzo ważna kwestia, jeżeli gracie stroną broniącą się i dostajecie taką bombę na H siedem, no to wtedy w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków jedyna obrona to jest król G sześć, a wszystko inne przegrywa. Po król G osiem to się dostaje po prostu hetman H pięć i tam for, forsowny mat. Praktycznie zawsze forsowny mat. O, w ogóle wpadł mi do głowy mega złośliwy pomysł. Po król G sześć zagrać F cztery. Co?
Co się tutaj wydarzyło? Nie, no ale co on tutaj odwalił? No proszę państwa, proszę państwa. Hmm. No nie, no co tu się odwaliło? Nie wiem, co on, król G sześć się bał? Znaczy, no ja rozumiem, że się bał, tak? No bo tak jak sobie liczyliśmy, no rzeczywiście tam groźby były realne. Hmm. No dobra, no spanikował, to chyba tak można określić, spanikował. No, natomiast ja też nie mogę się tutaj jakoś za bardzo podniecać, bo mm, jednak to jest zaledwie, to są dwie lekkie i pion. To są dwie lekkie i pion, także to dwa punkty przewagi po mojej stronie. No dobra, na pewno będę musiał dokończyć rozwój. Jeżeli chodzi o pionka C cztery, to jakoś za nim tęsknił nie będę bardzo. Także o niego to się nie będę yy, bał. No i wiadomo, będę chciał tutaj wprowadzić wieżę i gościa zamatować. <laughs> Tak w telegraficznym skrócie taki jest mój plan. Dobra, B sześć, czyli przeciwnik będzie się standardowo rozwijał. To co, F cztery, skoczek bije C cztery, pan H pięć, król G osiem, wieża F trzy. Wygląda sensownie, nie? Jeszcze mogę w ogóle F pięć próbować pchnąć. No dobra, mi się podoba. A nawet wieża F trzy najpierw zagram. Żeby na E pięć mieć F pięć, żeby ten goniec mi tu nie przeszkadzał. Bo wiecie, jak to jest z przewagą? No zazwyczaj jest tak, że jak jest przewaga, to e, można tę przewagę zrealizować e, momentalnie, a jak człowiek sobie skomplikuje życie, no to, to, to zaraz się wydłuża ta realizacja. Natomiast tutaj znacząco sobie realizację u, u, ułatwiłem, znaczy z drobną pomocą przeciwnika. Aczkolwiek w sumie on chyba nie miał nic innego, no koń G sześć chyba jedyne, co on tam miał, tak? No to jest po prostu figura zapiona, także pozycja jest wygrana. No to i taki zawodnik ma tysiąc osiemset, a ja nie mam. No jakie to jest. E, dobra, to w takim razie e, przeanalizujmy tą ofiarę. To na przyszłość już oczywiście będę o tą ofiarę mądrzejszy, czy tak można sobie pozwolić, czy tak nie można sobie pozwolić. E, w ogóle dajcie znać w komentarzach, czy te analizy po partii was interesują, czy, e, czy raczej sam, samo granie. E, dobra, e, o, dziewięćdziesiąt osiem procent dokładności, czyli coś źle zagrałem jednak w tej partii. No dobra, to było książkowe. Goniec bije C trzy przedwczesne, to, to jestem przekonany. E, I tutaj goniec D trzy to myślę, że ok, E cztery to też myślę, że ok. I E pięć komputer proponuje od razu E pięć.
Ale o co chodzi? No skoczek... Yy, dobra, no powiedzmy skoczek D siedem i co? A, i F cztery, o tak o. No powiem wam, że bardzo interesujący pomysł, no ale właśnie co po F pięć? Aha, i skoczek F trzy i mam grać taką pozycję. Ha, no powiem szczerze, że jakoś mnie nie przekonuje granie na taką blokadę. Nie wiem, tutaj komputer... Nie, chyba ta druga linia tak naprawdę powinna być pierwszą. No nie wiem, no nie, nie jestem tak do końca do tego przekonany, bo jednak ja mam tylko gońca tu rozwiniętego. Nie no, bar- bardzo dziwne. E pięć naprawdę, mimo że komputer to proponuje, to ja naprawdę nie jestem fanem tego zagrania, ale że skoczek F trzy, pytajnik? Nie no, druga linia, to no coś tutaj ten komputer przyświrował w tej partii. No teraz E pięć w porządku, bicie, bicie, skoczek D siedem i goniec F cztery proponują, po czym F sześć. Bądź F pięć. No dobra. No a tutaj, o, już zmienił zdanie, goniec H siedem jednak spoko. Nie, goniec F cztery jest najlepszy. No dobra, to zobaczmy, co tutaj było wobec tego. No nie no, król G osiem, nie żartuj sobie ze mnie. Aha, i skoczek F sześć, oddać figurę. Ale jaja. Od... Oho, i hetman D trzy. Jaka defensywa. I proszę państwa, teraz ja roszady zrobić nie mogę, a jeszcze pole H siedem obronione. Ale nie no, super, super. No, nawet, nawet tego posunięcia nie rozważałem. No skoczek F sześć przyznam, że ani przez myśl mi nawet nie przeszło. No dobra, czyli... Ale po król G sześć miałem rację. O, to tutaj miałem rację. Ja chciałem hetman D trzy, a hetman C dwa z jakiegoś powodu jest lepsze. Zaraz sobie zobaczymy dlaczego. Hetman D trzy, F pięć i ja właśnie liczyłem w ten sposób, król F sześć i po prostu roszada. A ja tu zastanawiałem się jeszcze nad hetman D sześć. Aj, on mi tu może w ten sposób. No dobra. No dobra, to to by było niedobre i tu muszę wymieniać hetmany, to nie. To rzeczywiście hetman D sześć. No ja sobie tutaj stwierdziłem, że w najgorszym wypadku to będę powtarzał po prostu, nie? No ale tak, roszadka i że tutaj jest rekompensata. No to tak jak wam mówiłem, no ja mata nie widziałem, ale widziałem, że jest rekompensata, także takie poświęcenie z sensem. No to jednak figura za pionka, więc materialnie jestem do tyłu, ale no rekompensatę było widać, ale no koń F sześć, hetman D trzy to super. <laughs> Muszę przyznać, no nie no, ale hetman G pięć to, to idiotyzm ostateczny, no to tak jakby się poddać od razu. No dobra, i czy tutaj była... No nie no, roszada złe posunięcie. A, F cztery od razu trzeba było pakować. No dobra. No ja jakoś lubię mieć zabezpieczonego króla. No i tutaj F cztery kończy partię. Eee, nie no, mimo że krótka, to pod pewnym względem bardzo pouczająca. Pod pewnym względem bardzo pouczająca jest ta partia.
Mimo że krótka, no. E, no dobra, także już na drugi raz będę wiedział, żeby się nie podpalać z tym E pięć przedwcześnie, a że lepiej tutaj zamiast konia F trzy E pięć wrzucić. No dobra, to już widzicie, z każdą partią człowiek się robi mądrzejszy. E, więc jeżeli podobało Ci się to nagranie, to koniecznie zasubskrybuj mój kanał. E, ze statystyk wiem, że ponad pięćdziesiąt procent osób, które oglądają moje filmy, nie subskrybują mojego kanału, także proszę uprzejmie ten stan rzeczy zmienić. E, a jeżeli chciałbyś się dowiedzieć więcej o całej mojej działalności, to oczywiście w opisie do nagrania znajdziesz link do zapisu na newsletter. I widzimy się w kolejny poniedziałek o osiemnastej, także dzięki za dzisiaj i pa pa!